Że ostatnio trafiliśmy zawodnika w formie właśnie patrzę za tyle. Kogo? Inform Hulk! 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 Jest! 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 Hulk inform! Tak! Tak! sto tysięcy! Mamy! Mamy Hulk!
procent więcej coinsów. No i przechodzimy do paczki tej za pięćdziesiąt tysięcy. Wszystko, co tutaj znajdziemy, dodaję do Pink Slipsów. Jeszcze nie w następnym odcinku, nie w dziesiątym, bo gramy o cały skład, ale Cesc Fabregas Info.
Rekord tysiąc trzysta, dzisiaj chyba nie do pobicia. Jakbym miał milion na otwieranie, to może, może. <laughs> A, jest pierwszy!
A to ja.
Yes! Fuck yeah! <laughs>
Żeby coś takiego się zdarzyło. W sumie robię to tylko dlatego, żeby, żeby to otwieranie paczek jakoś tam, jakoś tam szło. Courtois! Fuck! Yes! Ah! Bitch! Please! Team of the Season Courtois.
Ogólnie trafiłem tak, ja, ja trafiłem Bale'a. Eee... Ja pierdolę!
A to ja.
Nie ruszaj pan. Ja pierdolę!
Nie, kochanie, to ja.
Rozpierdalam się z tym.
To ja, kochanie.
Nie mam pytań. What the fuck is this?
To ja.
Oh my.
Przegrałeś już?
Ja pierdolę. No, przegrałem kompletnie. <laughs> Nie mam pytań. Ja pierdolę.
O, za dwadzieścia pięć kafli to tylko jedno będziemy mogli otworzyć. One, two, three. I nic nie ma. Jest! Patrzcie! <laughs> Kurwa! Trafiłem! Woo! Tak! Kurwa!
W końcu powyżej dwudziestu tysięcy by mi się trafił, to było spoko. Ibrahimowicz! Ibra, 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 Ibra! Ibrahimowicz! Ibrahimowicz! O mój Boże, tak! Tak! Uwielbiam tą Fifę.
Patrz, kochanie, jak się otwiera paczki. Like a boss.
Ja pi... Deal with it.
O kur... O kur... O!